HZS, da, da, HZS, nie miałaś kurwo tak. Pierdolicie kurwa patologii w domu. Ja zdychałem z mocą atomu. Każdy miał ze mnie zwałę. Wasze żale tutaj walę. Chłopak rzucił, bardzo smutne. To są populistyczne bajki nudne. Żyletka to jest rozwiązanie, ja jej nigdy nie używałem. Gdy byłem kurwy na dnie, z głębi wołałem. Ty się cięłaś, ja kurwo zdychałem. Ty dostawałaś pocieszenie, ja ci szmato nie śmiałem.
Nie miałaś tak wiele opowiadasz, jak cię traktują, choć tak nie miałaś, że jest ci źle z każdego rańca. Historyki wyssane z palca, nie ma fejmu, nie ma popularności. Na 16 urodzinach twój było gości. Zawsze coś do siebie znajdzie, że jesteś gruba, brzydka, weź przestaniesz. Ludzikiem pokazujemy prawdę na głośnikach. Coś ci nie pasuje, no to wypad. Prawda w oczy kole, weź spierdalaj ty matole.